Cześć, w końcu nowy filmik odnośnie najnowszej rakiety, <clears throat> która jak widzicie jest już pomalowana i prezentuje się w taki sposób. Jest pomalowana na czarny błyszczący. Co prawda nie jest aż tak błyszczący, jakbym chciał, ale to może kwestia umiejętności malowania sprayem. Pomarańczowy wyszedł moim zdaniem nawet całkiem fajnie. No jedyne co może w przyszłości bym poprawił to te mocowanie stateczników, bo jednak zrobi się z czymś innym niż klejem D2, który tak się rozlewa i wygląda to nie aż tak estetycznie, jakbym chciał, ale najważniejsze, że się trzyma. Jeszcze co mogę tu wam pokazać, jest rakieta ma dziurkę i tu będzie kamera. I jeszcze mogę pokazać, jak to się prezentuje na razie moduł elektroniczny. <clears throat> Jest to łącznik do rur i kawałek płyty HDF. I będzie to właśnie o tak o włożone do rakiety. W tym miejscu, gdzie są cztery dziurki, będzie zamontowany UWS, a tutaj będzie kamera. Natomiast piszczałka będzie po prostu przyklejona tutaj do tej deseczki. I to będzie tu mieściło się w środku. I jeszcze raz pokażę, jak kamera się prezentuje i piszczałka. Tutaj są właśnie elementy. Jest UWS, który będzie tu. To jest kamerka. Taka szpiegowska to była jako długopis. No ale ściągnąłem część piszącą i klips, no bo nie są tu potrzebne. O, i ona będzie zamontowana. Teraz jak to by było? Tak. I po drugiej stronie będzie zamontowany piszczyk z baterią, co ma ułatwić znalezienie tej rakiety. Ponieważ no nie zamierzam tutaj stosować systemu radionamiaru. Chociaż może w przyszłości, kto wie. I tak to się w danej chwili prezentuje. Będę teraz dalej robił tutaj ten moduł elektroniczny. No i potem będą jakieś testy, na przykład otwarcie spadochronu. Spadochron będzie zastosowany ten, co był do kapsuły załogowej. Nie wiem, czy go pokazywałem kiedyś. A on ma około 20-30 cm średnicy.
Chodzi mi też o to, żeby ta rakieta w miarę szybko spadła i jej nie zgubić. A wydaje mi się, że akurat stateczniki powinny wytrzymać uderzenie nawet z dosyć dużą prędkością. Tak więc no, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, zachęcam do dania łapki w górę oraz subskrypcji. No i co? Widzimy się w następnych filmach. Cześć!